Tak, słyszysz? Nie, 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 przestań, przestań, nic nie rób, nie.
Dlatego was kurwa nienawidzę, bo jesteście pojebane.
Pojebane jesteśmy, proszę bardzo, my jesteśmy pojebane.
My to nagrywamy.
Tak, my to nagrywamy, jak pan nas znieważa. Jak pan nas znieważa. Do Ukrainy proszę wrócić. No.
Facet zaatakował moją
No właśnie, naucz
Proszę bardzo, jak wykroczenia, jakie są.
koleżankę, szarpnął ją za włosy, dostał w pysk ode mnie,
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
bo nie pozwolę, żeby ktoś atakował moich znajomych.
O co chodzi? Na moim skwerku jakieś dwie kurwy.
I czekamy na policję.
Kurwy dwie, zobacz, jak on nas ładnie mówi. Nie, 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 przestań, nie, nie.
Atakują to
Nikt nie będzie mnie obrażać.
Dobrze, policja przyjedzie zaraz, zostań, bo ty tego, tak nagrywam cały czas, zostań.
Nagrywasz to? Dobra.
Nie ma co się, wiesz. Niech nas wyzywa dalej od kurew, bo my zwróciłyśmy uwagę, że depczą trawnik.
takie dwie kurwy.
Tak, o, słyszycie, dwie kurwy.
No to jest powód, żeby to oskarżyć.
Tak. Ja to puszczę w internet, będzie pan sławny dzisiaj. Idiotka jeszcze zobacz o mnie.
Ty nie masz co robić.
Miłego, miłego dnia życzę.
Ty nie masz co robić.
Czekamy na policję, proszę pana. Tak, niech pan sobie nagra, jak najbardziej.
Nagrywamy właśnie to, jak wyzywa nas od kurew i przebierańców.
To jest właśnie... A proszę pana, proszę się nie oddalać, bo użyję gazu wobec pana, jeżeli pan się oddali z miejsca zdarzenia. Nie jestem chujem i nie jestem pana koleżanką.
Boisz się policji?
Boisz się policji?
Hej!
Pytam się, czy boisz się policji.
To jeszcze
Ej, ale zaatakował fizycznie moją koleżankę.
Zaczekaj, podejdziemy tam, żeby nie uciekł ten pan, ponieważ my ujmiemy go obywatelsko. Doszło do pobicia, mamy do tego prawo. Gaz mam przy sobie, to za chwileczkę obezwładnię pana, jeżeli się oddala. Policja jest wezwana. Proszę się nie oddalać. Proszę się nie oddalać. Proszę pana, ja pana informuję, aby się pan nie oddalał.
spierdalać ode mnie. Ty możesz ode mnie spierdalać.
Nie, ponieważ, ale proszę się ode mnie odsunąć.
Ty sama narażasz się na swoje idiotostwo.
Proszę się ode mnie odsunąć.
Odpierdol się ode mnie. Tfu, uderz.
Proszę się ode mnie odsunąć. Pan mnie opluł. Pan mnie opluł. Proszę się zatrzymać. Szmatą jestem dla pana. Proszę bardzo. Proszę pana, policja jest wezwana. Pan to rozumie? Proszę się nie oddalać.
Tobą się zajmij się.
O, tak. Co? Zaczekaj, proszę bardzo. Przecież to są... Moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje. Zwróciłam uwagę tutaj mężczyźnie, że jest popełniane wykroczenie. Chodzą, używają wulgaryzmów, obrażają innych ludzi. Zaczął atakować tutaj na skwerku inne osoby. Proszę bardzo, pan sobie tutaj mieszka, będziemy wiedzieć gdzie.
Straszne to jest, co się wydarzyło, moi drodzy, przed chwilą. Czekaj, Karolina, ja idę. Tak, to jest ten mężczyzna, który mnie opluł, znieważał tutaj. Zobaczcie, co za człowiek bezczelny.